Wiele firm nie zdaje sobie sprawy, że nie dbając o cyberbezpieczeństwo, może stracić dane, które de facto są ich najcenniejszym aktywem. Mogą też narazić się na szereg kar związanych z, czy to z ochroną danych osobowych, czy też z innymi regulacjami prawnymi.
Znaczy, dzisiejsze wydarzenie, uważam, jest bardzo potrzebne zarówno dla przedstawicieli, powiedzmy, klasycznego biznesu operującego w sieciach I T, jak i dla przedstawicieli przemysłu, który operuje na sieciach O T, które można powiedzieć, że do tej pory były trochę tak zaniedbywane, jeśli chodzi o ten obszar cyberbezpieczeństwa. W dobie rozwoju Industry cztery zero to właściwie zaczyna się robić temat priorytetowy. Także bardzo, bardzo ciekawe i praktyczne porady od strony takiej już zupełnie niskopoziomowej, jak sobie radzić z wszelkimi cyberzagrożeniami.
Celem placówki jest uświadamianie, podnoszenie kompetencji i kwalifikacji pracowników, młodzieży i tego typu warsztaty są właśnie odpowiedzią na potrzeby rynku, potrzeby młodych ludzi, potrzeby pracodawców do tego, by uświadamiać, by informować, czym tak naprawdę jest cyberbezpieczeństwo. Mamy już zaplanowany kolejny cykl, kolejne edycje Przemysłu cztery zero. Nie chciałbym teraz zdradzać, jaki to będzie temat, ale w niedalekiej przyszłości na naszych stronach internetowych placówki będzie można się dowiedzieć, o czym będziemy rozmawiać na kolejnych już warsztatach.